Ha, mam was. Gdzie mama?
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Już zaczynamy nagrywanie?
Powiedz coś, Laura. Gdzie jedziemy, opowiedz.
Na Mazury.
Aha.
Będziemy zwiedzać Litwę.
Tak, jest szansa na to, no.
A we wtorek mam szkołę.
We wtorek szkoła jest, no.
Ja jestem na Shellu,
Uważaj, żeby nie spadło.
żeby kupić te tik-taki.
Cześć.
Dobra, mama...
Mama się znalazła.
Mama się znalazła, a ja jestem teraz liderką. No tak.
Dzisiaj ty nagrywasz?
Mhm.
Dobra. Trzymam cię za słowo.
Zobaczymy cały kemping.
Dobra.
Najpierw jedziemy na Mazury, potem są szanse na Litwę. Potem co jest?
Wracamy na Mazury.
Wracamy na Mazury.
No.
Mamy śniadanie.
Dobra. Dziękuję.
Uwaga, gorące.
Gaduło.
A ty, Lauro, nie chcesz?
Aha. Em, oni mają naturalne śniadanka, ja nie. Śniadanie zjem nuggetsy i frytki. Nie. Nie dzięki.
Lauro, nie możesz ciągle jeść nuggetsów.
Dobra, zaraz trafimy do Maka.
Ja się dzisiaj wyjątkowo dobrze czuję. Ogarnęłam się tak jakoś ładnie, szybko.
A, a ja taki połamanek jestem.
Kupimy frytki i kupimy nuggetsy.
A właśnie mi przeszło. Lena, zaczynamy dzień. Na stacji benzynowej, podjedzone panini.
Tak. Smaczne było.
Tak. Reszta naszej drużyny siedzi w samochodzie. O, mi jakiś budzik dzwoni. Ale wstaliśmy dzisiaj bez parcia. Mieliśmy wstać o siódmej, a wstaliśmy ósma trzydzieści, więc nam trochę zeszło. O!
Nie nagrywaj mnie.
Ale śniadanie.
Nagramy, ktoś je śniadanie.
Ty, ty sobie kawusie latę z panini jesz, a ja jak typowy Janusz.
Tak to u nas wygląda.
Pęto kiełbasy bułka. Przycupnięte na tym, na bagażniku.
Tak to u nas wygląda. Janusz, kiełbasa w bagażniku. Ja panini, kawa. Lena to samo. Laura w ogóle nie jada na stacjach, więc szuka McDonalda. Proszę bardzo. Cola zero z Biedronki. Mamy dowody. Tak. Tu jest kawa, tam jest cola.
Nosacz Janusz.
<laughs> Kto mi powie, gdzie jesteśmy?
Na Shellu, nie?
Ja wiem, że na Shellu. Jesteśmy w drodze na kemping. Gdzie?
No.
Znaczy ja wiem, że na Mazury, nie pamiętam jak się kemping nazywa.
Mm.
Jakiś nowy, jakiś fajny, jakiś reklamowany kemping Park Mazury.
Kemping Park Mazury.
Całkiem zabawnie wylądowaliśmy na innym kempingu. Mike, co to za kemping?
Echo.
Kemping Echo Mazury. Jechaliśmy na zupełnie inny, nie?
Tak.
Pani nam znalazła miejsce, bo podobno są tu rezerwacje. Będziemy stać koło huśtawek, idziemy oglądać.
Ale gorąco.
Naprawdę, no.
No mamy dzisiaj upał. Jutro ma być taka sama pogoda, czyli prawie trzydzieści stopni. Ładnie tu wygląda, bo jest takie przystrzyżona trawka. Wygląda, że zadbane. <gasps> Co nam się tu wyłania? Mieliśmy jechać na kemping, który nie miał dostępu do jeziora. A tutaj takie cudo.
Tutaj takie coś.
A tutaj po drodze mieliśmy taki kemping. No i na nim zostaniemy.
E, mamo?
Co jest, Lauro? Lari, spójrz.
No dobra, się wykąpiemy później.
Chyba się wykąpiemy. Jest zjeżdżalnia w wodzie. Wprost do wody.
I tutaj jest...
Tam sobie pływają łódeczki. Wow.
Zostaniemy w tym kempingu.
Tak, zostaniemy na tym kempingu. Mamy, mamy wodę.
Nie jest zła ta woda.
Będziemy jechać do Litwy bez przyczepy, czy co?
Tak, bez przyczepy. Pojedziemy na jeden dzień, wiesz? Jest czysto, nie?
To czysto?
Jest czyściutko. Ciepła woda?
Ciepła, dotknij ją, masz rację.
Mm.
Ładna.
Nicely.
Naprawdę.
Milusio. Dobra, idziemy się ustawiać.
Chodźcie.
Larka, idziemy się ustawiać, co? Chodź.
Aha.
Idziemy za tatą, za Leną.
Ja idę się bujać.
Jak to u nas, czyli jechaliśmy gdzie indziej, skończyliśmy gdzie indziej. Znaczy i tak dobrze w tym przypadku, że chociaż wiesz, miejsca docelowego nie zmieniliśmy jako takiego, nie wylądowaliśmy w górach. Myśmy pojechali w drugą stronę.
Mama, idę się puszczać.
Idziesz się huśtać. Czyli normalnie. Ty się będziesz obijać, Lena pewnie odpoczywać, tata ustawiać przyczepę, a ja sprzątać. Ale ja nie mam dużo do sprzątania, wszystko ogarnęliśmy w miarę możliwości. O, i chyba dzisiaj odpoczywanko, opalanko, grill. Chyba tak, nie?
Dzień dobry.
Najpierw proszę się rozglądać.
Dobra.
Ale to tylko informacyjnie.
Mhm.
Na parterze w tym budynku są łazienki.
To ty słuchaj, słuchaj, bo to...
Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry. Na, na parterze w tym budynku są łazienki czynne cały czas i ciepła woda jest non-stop.
Tak. Dobrze. Super.
Piękną mamy plażę, po lewej stronie jest miejsce na ognisko.
Widzieliśmy. Dobrze.
Jeżeli chcecie zrobić, to już jest w cenie pobytu używanie drewna w rozsądnych ilościach, żeby nie było palenia na stosie czarownic i poszło.
Okej. Okay. No tak, tak. <laughs> Nie, no okej.
E, dalej co? Na terenie kempingu mamy tylko i wyłącznie naszych gości, więc teren bezpieczny, ogarnięty, nie mamy żadnego sklepu i restauracji.
Okay. Mhm. Super.
Wszystko w tym kierunku.
Poradzimy sobie. Dobrze.
Dwa sklepy czynne.
Mhm.
Pierwszy sklep czterysta metrów od kempingu, czynny do dwudziestej drugiej, także bardzo długie godziny pracy.
Mhm. Okej. Okay. O.
Pięć restauracji, trzy lodziarnie, wszystko w tym kierunku.
Wszystko jest.
Wszystko jest, także Rydzewo jest super.
Gdzie my jechaliśmy w ogóle?
Bo my gdzie indziej
A słuchajcie,
<laughs>
jechaliśmy.
bo to w ogóle ma Rydzewo już taki ma status kurortu mazurskiego.
Dobra. Mhm.
No naprawdę pięknie wygląda.
Zobaczcie, przystań żeglugi mazurskiej, można statkiem popływać, no naprawdę wszystko jest.
No naprawdę super.
Także, no i
Rewelacja.
Rewelacja.
zobaczcie, jezioro, las, a tutaj idziecie parę metrów i macie już sklepy, restauracje, wszystko.
Super.
Wszystko jest.
W restauracji, która się nazywa Tło dla Mew, jest co wieczór muzyka na żywo.
Mhm. Mm, wszystko tu będziemy mieli,
Więc <laughs>
Więc wszystko jest.
naprawdę.
wszystko będziecie mieli.
Pani... Dobra. Patrz, jaki piękny lód.
Dziękuję. O kurczę.
Dobra, teraz Lenor.
Ja bym chciała Smarties.
Okej.
Z tą samą posypką.
Okej. Co masz? Jaką masz posypkę?
Strzelającą.
Wybieram. My, ten, my też jemy lody?
No właśnie, chcesz też?
No nie wiem właśnie.
No weź se.
Weź.
A może takiego włoskiego byśmy sobie wzięli?
Nie, nie, ja dziękuję.
Na pewno.
Tak.
Dobra, Lenora ma.
Dziękuję.
A ty?
A ja?
Może masz słoną pistację, zobacz.
Nie.
Nie.
Ja to chyba tak, wiesz, zostanę przy Oreo.
Mako. Aha, klasycznie.
Klasycznie.
Też chcesz z jakąś posypką?
Nie, dziękuję.
Może czekoladową?
Ja nie lubię posypek.
Nie. Dobra, e, a te lody włoskie one na śmietanie są?
Wow.
Masz Oreo?
To takie bardziej jak
Mam Oreo.
O kurczę.
te, te kręciołki takie wodne.
Mhm. Będziesz jadła łyżeczką?
Żeby nie...
Dobra.
Mhm.
Ty
Mhm. No to...
Żeby nie spadło i spadło. Gdzie jedziemy dzisiaj?
Idziemy zobaczyć, Lena? Co to jest?
Jezioro.
Jakie, Laura, jezioro? Patrz.
Duże.
Lena, twoje roślinki suszyły się, zobacz.
O nie!
Zapomniałeś.
Jak się zatrzymasz, to możemy ją zabrać.
Ale Lena miała jeszcze dwie inne.
Ale tą można by było wziąć.
Tak.
Tak, jedziemy zobaczyć Śniardwy. <laughs>
Pierwszy raz, nigdy nie widzieliśmy Śniardwy.
Nie, nie, nie.
Największe w Polsce.
Tak. I jedziemy jeszcze gdzieś. Ktoś nam dołożył punkt wycieczki.
No, dołożyłem punkt wycieczki. Jedziemy zobaczyć miejsce z drugiej wojny światowej. Jak myślicie?
Dobrze.
Dobrze, dobrze.
Jak myślicie, co to za miejsce?
Ja się domyślam. <laughs>
<laughs>
Zniszczone miasto?
Nie, to jest, wiesz co, to jest tajna baza. Kogo, Lena? Jak z drugiej...
Też moczy łapki.
Telewizja znajduje się po prawej stronie.
Mhm. Lauro, co robisz?
Ja dotykam wody.
A nad jakim jesteś jeziorem?
Śniardwa.
Śniardwy. Tak wyglądają. Śniardwy podobnież.
Mamo, mamo.
O.
Patrz, ile rybek.
Faktycznie nagra nam się to. Ale rybek. Szkoda, że one nie są kolorowe, nie? Ale ile?
No.
Jak ja bym chciała mieć siateczkę. Z bliska zobacz.
Siateczkę?
Siateczkę. Łowiłabym maleńkie rybki.
Po co?
No nie wiem, z ciekawości. Chodźcie.
Mamo, takie tylko odstraszasz.
Właśnie widzę. Myślałam, że jedna będzie ta, wiesz, taka, co się odłącza od grupy, jest ciekawa, co się dzieje.
O?
Widzisz? Tam jest taka potencjalna, co ją trochę zżera ciekawość.
Mhm. Że takie Nemo.
<laughs> Tak. Lara, zaraz będziesz cała brudna, wiesz?
I odgonisz wszystkie ryby.
O. Chodźcie, dziewczyny, tata nam tam sobie siedzi i odpoczywa. Tu mamy do wynajęcia jakieś mm, sprzęciki pływające.
Ale mnie boli ramię.
Są i łabędzie, zobacz ile łabędzi.
Ojej. Ja.
A tam daleko, widzisz? Tam też pływają.
Mhm.
Duże czy nie? Myślałem, że będzie większe.
Duże. Jak Bałtyk.
No widzę.
Myślałeś?
Jest duże to jezioro?
<laughs> Nie umiesz ocenić?
No? Mówisz? Ojej.
Tu sobie możemy powynajmować. Tylko nie wiadomo od kogo.
Idzie ciekawskie jajo. To jest nasze Nemo. Nie spadnij.
Okej. Trzy, cztery. No ale musi skoczyć. Trzy. Równo. Ale na boki. Ale nam nie idzie.
Ale tu woda jest czysta. No to chybotliwe jest. Ale by się chciało <laughs> wejść.
No.
Laura wchodzi do jeziora.
To, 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 jak chcesz, to możemy na dwa tygodnie na urlop jechać.
Weszła.
Nie tak głęboko. Bo spodnie pomoczysz, ej.
Okej.
Ale zobaczcie, jak tu jest płytko. Widzicie tego pana, który tam idzie?
O kurczę, tak.
On tam ma płyciutko.
Nie wiem, czy widać pana. Mama robi zdjęcia. Ale naprawdę płytko jest. Naprawdę. I czyściutka woda. Przepiękna.
Ona mnie zachęca.
<laughs> Lauro, wracaj powoli.
Idziesz testować wodę?
No co, w Śniardwy nie wejdziesz?
Ja jestem uważna.
Jak trzeba, to trzeba.
No ja śniardwy nie wejdę. Laura, nie tak głęboko, proszę.
Okej.
Jest mus, to jest mus. Telefon podobno wodoodporny, nie?
Mama wchodzi.
Jaka woda?
Jest mokra.
Mhm.
<laughs> Dobra woda. A Michał, ty masz długie spodnie. <laughs>
Tato, to ty chyba potrzymaj.
<laughs>
Zawsze to ty masz krótkie spodenki, a my wszystkie jesteśmy ubrane, tak wiesz. Lara będzie cała mokra.
Idziesz ją? Tylko ja nie wejdę.
A to nie ty podwijasz spodnie często?
No ale jak mam podwinąć dżinsy?
No, wymyśl coś.
I spójrzcie na to, patrzcie, gdzie ten pan jest.
O grubo.
Idę zobaczyć, jak daleko wejdę, wiesz?
Ja też.
Nie ty, ty nie.
<laughs>
Ale czysta woda. Tu jest wszędzie płytko. Kto jest mokry?
Aha.
Tata bardziej.
Tata bardziej.
Ja druga, Lena trzecia,
Oj, chyba.
Ej.
a ja mam egzekwowanie.
My z Leną jesteśmy suche, a połowa druga ekipy jest mokra.
Zespołu.
Głęboko nie wszedł właśnie. To jest zadziwiające, że wy nie weszliście głęboko, a jesteście bardziej mokrzy. Jedziemy dalej.
Tak.
Zwiedzać. Tak? Aha.
Tak, jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy zwiedzić kwaterę Adolfa Hitlera.
Przed nami pole maków. Dobra, zatrzymuj się, Mike.
Jednak.
Tak. No muszę tam wejść. Idę zdjęcia robić. Skręcaj.
Maki.
W maki. Jakie piękne! O Jezu, jak to wygląda wspaniale. Idziemy. Całe pole maków. Lena robi zdjęcia. No, rosną w zbożu, ale tam są wszędzie. Ale pięknie, co?
Naprawdę ładne.